Cześć! Dzisiaj już koniec roboty. Nie było czasu za bardzo nagrywać. Może coś tam kiedyś Wam uchylę rąbka tajemnicy, co robiłem. Zobaczycie w przyszłości. Jak tutaj wygląda. Chłopaki dzisiaj porobili wiatróweczki. Może pokażę z dołu. Zobaczcie. No pasy wiadomo, już są wszystko porobione tutaj, ale dzisiaj głównie tutaj chłopaki przygotowywali deskę. Deska już jest przygotowana, widać to. Tutaj był problem, bo wiecie, nie ma, jest tylko jedna krokiewka sama i trzeba było to jakkolwiek przygotować. No ale tam z tymi łatami, o tam przybić w tym miejscu było dosyć ciężko, no ale już obróbki są założone, ta górna wiatrówka jest też założona, przyłapana, a jak już będą elewacja stała i będą robili, to wtedy dokręcimy dolną, bo też trzeba troszeczkę się tu pobawić, żeby to wyprostować, tą deskę, bo znając życie i tak się pokręci, jak, jak już będziemy robić te obróbki. Zabezpieczone są już kominy, pooklejane wszystko membraną i taśmami. Tutaj widzę, rynienka już jest zrobiona z tyłu za oknem, pewnie zaraz chłopaki będą wstawiali. Tutaj tak samo pooklejane kominy są już, jest z jednej, z drugiej strony. Tutaj sobie jeszcze dobijamy jedną łatkę od góry do deski, żeby, żeby nie będę tak stał na brzegu. Tą łatę dobijamy sobie u góry, bo po prostu musimy już się równać, tak jak tam było wszystko już zrobione. Wiecie, musimy... Opa! O! Wiecie, musimy się dostosowywać do tamtych budynków, co już było inaczej zrobione, dlatego tutaj niby już krokiew cofnęliśmy na odpowiedni wymiar, ale no muszą obróbki wyglądać już identycznie jak na tamtych wcześniejszych budynkach. No, a jeszcze mam do Was pytanko, bo wczoraj miałem ciekawy telefon odnośnie właśnie mistrza dekarstwa, uprawnień i tak dalej, egzaminów. Do Was też te, takie firmy dzwonią i oferują właśnie mistrza dekarstwa i tak dalej, i wpisu właśnie do właśnie takiego, nie wiem jak to się tak fachowo nazywa te, to pismo, które uprawnia do wykonywania zawodu w Unii Europejskiej, no ale też razem z tym pismem i co mnie właśnie zdziwiło, że nie trzeba mieć za bardzo, jeżeli jesteś doświadczonym dekarzem, nie musisz mieć, nie musisz zdawać egzaminu praktycznego, tylko ustny, łączysz się online, wypełniasz test i odpowiadasz ustnie i to wszystko kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych brutto. Także to mnie mocno zdziwiło. Jeżeli otrzymujecie takie Takie oferty telefoniczne i tak dalej, to oczywiście mówię, to jest jakiś scam, jakieś oszustwo. Można sobie zobaczyć w różnych cechach, w izbach rzemiosła i przedsiębiorczości. Tam są podane normalnie ceny, które są usta-, ustawowo ustalone i za egzamin mistrzowski, teraz już nawet nie pamiętam, w tamtym roku było chyba tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych około, a w ten rok pewnie chyba już więcej, pewnie z tysiąc siedem, chyba tysiąc siedemset, no tysiąc siedemset z kawałkiem z tego co kojarzę. Coś tam kiedyś mi ktoś mówił, że tyle kosztuje egzamin mistrzowski, a wiecie, jeszcze trzeba przygotowanie jakieś ogarnąć do egzaminu. Także, no wiecie, no to nie są tanie rzeczy, a tutaj za sześćset pięćdziesiąt złotych macie, macie wszystko. Także nie, bierzcie to pod uwagę, że, no, że jest to po prostu zwykłe oszustwo i nie dajcie się e, narobić na kasę, no bo płacicie i później tej kasy podejrzewam, że nie będzie, albo otrzymacie jakiś egzamin e, z jakiejś komisji. Pani nie potrafiła mi powiedzieć, jaka komisja, kto egzaminuje, kto organizuje. E, miała oddzwonić, oczywiście już nie oddzwoniła, wiecie, czekałem specjalnie do dzisiaj, żeby miała możliwość oddzwonienia. Wczoraj po południu nie oddzwoniła, dzisiaj też nie oddzwoniła, także wszystko jest jasne, co, co z tym fantem należy zrobić. Także nie dajcie się oszukać, nie dajcie się wciągnąć w jakieś manowce. Egzaminy czeladnicze czy mistrzowskie kosztują swoje, ceny są ustawowo ustalone. Czeladnik chyba osiemset z kawałkiem złotych, mistrz to jest już tysiąc siedemset złotych z kawałkiem. Także to nie jest tania sprawa, no ale ja jak najbardziej zachęcam Was do robienia uprawnień, bo kiedyś może przyjdzie taki dzień, gdzie po prostu bez tych uprawnień u nas w Polsce nie będzie można wykonywać zawodu. Także tyle. Dzięki wielkie, cześć.